Wiesz, ja byłem bardzo krótko, bo to w sumie dziewięć miesięcy było.
To ja pamiętam wspólne wyjazdy Fiatem do głównej kwatery, jak była okupacja głównej kwatery.
No, y, tak, tak, ale to, tak.
Ja byłem kierowcą, woziłem Sławka.
I to było y, dziewięć miesięcy, a jedna z decyzji, jako tam musieliśmy zwolnić jakiegoś, pamiętasz, człowieka wtedy taki był, tam szalał, chciał palić to i groził nam. Też nie pamiętam, ktoś, ktoś się tym zajmował, pamiętam, pamiętam, że jedną z najtrudniejszych decyzji to było, mówię, że muszę go zwolnić z pracy, nie? Ja, ale to, to mało, znaczy z Bieszczadami wcale nic, chociaż ja byłem wtedy w Bieszczadach, bo na pewno na obozie byłem wtedy, ze swoją drużyną tam, w Suchych Rzekach.
W Suchych Rzekach, no właśnie robiłeś tak.
I to był ostatni obóz, który ja prowadziłem, jakby osobiście w Suchych Rzekach, to był osiemdziesiąty albo dziewięćdziesiąty rok, nie? dziewięćdziesiąty, to był dziewięćdziesiąty rok, nie? Tak się zakończyło.
No to wtedy, wtedy chyba jak musiałeś zwalniać, to, a to nie było wtedy, że Kornasy, ten Andrzej?
A może i wtedy, a właśnie, właśnie wtedy Kornasy, to musiał, czyli to, tak, czyli to wiosna dziewięćdziesiątego roku była, tak, tak, tak.
No, no. Taki człowiek, co nie chciał się wyprowadzić, tam już nie pa... No, no, no i wtedy ten.
Tak, to była tak, no rzeczywiście.
I wtedy, i wtedy po akcji letniej Andrzej Kornas się zdecydował zostać.
I został, masz rację, masz rację.
Który to był rok? Dziewięć.
dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty, tak, to, to i, i wtedy od tego czasu. Tak, i to był taki nowy, nowy etap.
Tak, tak.
Mhm.
Bo później moja, moja drużyna, moje środowisko jeździło jeszcze w Suchych, do Suchych Rzek, a te, tak, tak, a, pa, a parę lat temu weszli w posiadanie bazy, yy, Boże, Polanka.
Orobiszcza, Wiesie, tak.
Oni przewozili chyba nawet sprzęt z Suchych Rzek trochę brali do tej nowej bazy.
Polanka. No, no, no. I wiem, że co roku jeżdżą do tej, do tej Polany.
No.
To jest piękne, bo tam przy, przy przełomie tej Solinki i tak dalej.
Do dzisiejszego dnia jeżdżą, tak? Znaczy do...
Tak, jeżdżą, tam jeżdżą, tak.
Aha.
Oni, oni, oni chwycili tego, tego bakcyla bieszczadzkiego, chociaż też za...
No bo, bo szczep o, o, taki o profilu turystycznym, to nie górskim, no, więc
Tak, tak. Ale i, i, i oni się bardzo mocno zaangażowali, tak samo bazę i tak dalej.
tak.
No ale ja już patrzę na to tak już, już inaczej.
Inaczej.
No to, zresztą nigdy nie byłem tam nawet po tym, jak oni objęli już tą bazę, nie? To, to rok taki, taki krótki, że to... to...
No to ja mam teraz jedno pytanie, najtrudniejsze.
Mm.
Potrzebuję, żebyście mi druhowie wskazali człowieka, ewentualnie, no, ale nie dziesięć osób, o których, bez których nie można mówić o Bieszczadach krakowskich.
Ale w ogóle o Bieszczadach jeszcze wcześniejszy? Bieszczady były jeszcze wcześniej.
Może być, może być o Bieszczadach wcześniejszych, ale, ale
No, najsławniejszą postacią chyba pierwszą to był druh Bukowski, który robił powsinogi bieszczadzkie. Bardzo stara historia, jeszcze lotnicze szczepy.
pięćdziesiąty któryś rok.
Strasznie stare.
No.
Czas Boguś Schutterly.
No właśnie.
Epizod jeszcze tam w Bieszczadach, w Suchych Rzekach miał kupiec Krowodrza. Myśmy byli w osiemdziesiątym trzecim, to oni byli w osiemdziesiątym drugim albo pierwszym. Kupiec Krowodrza w Suchych Rzekach na tej bazie obóz yy, Gdzieś takie, gdzie mi się to druh Cisło z hufca Krowodrze,
Ale gdzie w Suchych też w Suchych?
Cisło, tak.
który teraz przeszedł do, do, do Z H R-u, nie?
Tak. Tak, tak.
Widuję go na, na Grzegórzeckiej dość często, więc zatwardziałym jest tym, zatwardziałym instruktorem, nie?
Z H R.
Z P R-u.
Już był wiekowy człowiek, jak myśmy działali, czyli ile lat musiało minąć od tamtego czasu, trzydzieści lat, a on jest taki jak sprężynka, jak go widzę na tam.
Tak, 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 tak. Tak.
Bo nieraz jak przejeżdżam, to dalej ma bródkę taką samą i, i tam nieraz czeka, żeby mu otworzyli lokal, bo Z H R ma na Grzegórzeckiej w
Dalej ten, tą, tą bródkę.
Aha.
Krakowie lokal. No, były bagie-, bagietki tam były sprzedawane, nie? W latach osiemdziesiątych, a teraz tam tego widzę, no nie?
No ale no to nie wcześniejsze, tylko właśnie te wasze lata.
Myślę, że...
Boguś?
No.
Boguś Schutterly tam ściągał wszystkich ludzi, bo jak ty mówiłeś o tych poetyckich rzeczach, to przecież
Tak, bo on właśnie był animatorem tego, nie?
Tak.
on tam ściągał najbardziej znaczące postaci.
I...
On ściągał Harasymowicza, on ściągał
Tak.
O, Harasymowicz,
Śliwiaka, były kiedyś spotkania.
Tak, tak.
tak.
Przecież Leon Chrapko całą promocję któraś tam działał, ściągał artystów.
Leon Chrapko. Tyle, że Leon by jest z, z Sanoka, nie?
Zostanie.
No to więc on
No tak, ale
No, no, wszystko
jest
generalnie oni tam
jedno, tak.
miejscowy, ale
wiózł wszędzie.
Tak.
też wrósł w harcerstwo, nie?
Nawet ci ludzie, którzy tam bywali, to w gruncie rzeczy to były wszystkie krzaki przywożone z zewnątrz. Wszyscy komendanci, yy, naczelnicy, wszyscy... Yy,
Tak, bo to nikt nie miał
No.
yy,
porównywalnego nawet, nie? Wpływu na to, bo właściwie w momencie, kiedy, kiedy Bogdan się przestał tym interesować, nie?
Danusia Rosner ze stołecznej.
To, to w zasadzie to wszystko zaczęło słabnąć, nie?
Danusia Rosner. O, Danusia Rosner.
Bo nikt nie miał, nie był na tyle silną osobowością, no i tyle czasu i energii poświęcił, bo to też jest ważne, nie?
Mhm.
Jak Bogdan, nie?
Sławek.
Tak, tak.
Sławek jeździł do yy, ten... Yy, stanica ta obronnościowa przecież. Mazur.
Y, Mazur, Sławek
No.
Mazur jeździł.
Mazur.
No tak, ale to zupełnie miał inny charakter, bo co innego nie gdzieś tam przyjechać, pojechać, zrobić coś, nie?
Nie, no właśnie, właśnie.
Słupek, który był na miejscu.
To człowiek jest, bywa.
Jasiu Słupek, ale to
Ale żeby tak...
Tak. To już, to już, to już bale, tak.
komendantem Hufca Ustrzyckiego.
To, to już, to już moja
No.
Nie, ale on był
parafia.
Ale Danusia
jeszcze wcześniej.
Tak.
Rosner też, ale to, że to jest warszawska
On był jeszcze wcześniej. Danusia Rosner.
Danusia, Danusia też jest.
stołeczna.
To, ta, te z, z czasu operacji Bieszczady czterdzieści, no to jest łatwiejsze, bo tam są komendanci, którzy byli na początku wyliczeni wszyscy. Jest Danusia Rosner, jest Staszek Adamczak z Kieleckiej od, od Wołosatek.
Tak, tak.
To są takie te. Natomiast właśnie później, czy Boguś, czy jeszcze ktoś
No jest jeszcze tam takie te epizody, to ten, no, Hufiec Pabianice miał
O,
No tak, ale to
A,
moc, mocne
Budu,
Pabianice jest dalej.
Pabianic, tak, tak, no
no.
epizody.
Pabianic to...
ten, no, yy,
Hufiec Pabianice z Łodzi, notabene
Tak,
Krzysiek
jak w tamtym okresie
to,
Budziński, tak?
naczelnik, jak
Budziński, Budziński, Budziński.
Budziński.
no, no,
tak, bo to był taki
Mhm.
tak, tak.
rzeczywiście wpływ, nie? Z Gdańska,
I to był bardzo taki bliski
Aha.
Starzec.
przyjaciel też Bogdana Schutterlego, oni tam mocno, mocno współpracowali, no nie?
Starzec, Andrzej Starzec z Gdańska, nie? To, to... Tak, myśmy, no to było to fajne, no, że się odwiedzaliśmy wtedy, to jeździliśmy na te, na te, nie?
No. No, no, no.
Na, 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 wszyscy zawsze na ten sam e, ciastko, znaczy ten, ten przekładany piernik z marmoladą, nie?
Tak, tak.
No to, żeby w wszystkich obozach dokładnie <laughs> nic innego nie było, tylko to było, nie?
No to było.
To, to mi się tak kojarzy z Bieszczadami, tak samo jak ten wędzony ser, nie? Szynka bieszczadzka, nie? To, to...
Ty byłeś, pamiętasz, jak Ewa Bereda na zimowisku w osiemdziesiątym czwartym roku rąbała siekierą kaczkę z Jackiem Schmidtem?
Nie, nie, bo nie było mnie wtedy.
Wtedy był taki, za, zapyliło się wszystko.
To było pierwsze zimowisko.
Wtedy jak ty walnąłeś tego y, Kwaśniewicza siekierą właśnie.
No, to pożar był w Suchych Rzekach.
<laughs> Palił się nam kominek, nie?
No nie ja.
<laughs>
Siekierą go walnął właśnie ten Laska, który potem po Kwaśniewiczu był tym gospodarzem.
Tak, tak, później on został.
Aha, tak, słusznie.
No, to było pierwsze zimowisko, yy, gdzie brat Jarka Balona był na tym, yy, Jarek Balon.
Brat ja tak, prowadziliście w Kuźnicy.
Schmidt był ten, ten późniejszy tam.
Jacek Schmidt, Ewa Bereda. Jacek Schmidt jest aktywny dalej gdzieś tam w
Jacek Schmidt
No, no, medialnie gdzieś tam.
tych medialnych rzeczach. Twój styl chyba.
A mieliśmy takich epizod yy, na początku lat osiemdziesiątych z Danką Zdanowicz, która była z Na Przełaju. Też bardzo często do nas przyjeżdżała.
też była.
Jakiś artykuł mieliśmy w Na Przełaju napisany. Danka Zdanowicz?
No.
Tak, Danka Zdanowicz była.
Tak, pamiętam, że myśmy z Bogdanem napisali taki artykuł do motywu. I to był chyba e, gdzieś osiem, osiem, nie, to właśnie było raczej o, o takiej idei, jak, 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 jak być w Bieszczadach.
Rocznik. Ale o kręgu?
Tak mi się teraz to kojarzy, nie? osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, tak.
Ale w
Ciekawe.
W motywach, w motywach, tak, tak.
motywach?
To musiało być...
A Marian Dziwisz też w Bieszczady jeździł, nie?
No tak, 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 oczywiście. I to yy, właśnie to potem na to Bębernem, to właśnie to mówię, to było to środowisko, które takie powstało właśnie w drugiej połowie lat osiemdziesiątych, nie?
Na to Bębernem przecież on był redaktorem, redaktorem. No.
Co rok właśnie grupa ludzi się spotykała tam i, i nadawała jakby ton temu, temu wszystkiemu, nie?
To wszystko było w ramach tej bieszczadzkiej akcji letniej chyba, tak?
To, tak. Nie, bo to yy,
W ramach balu.
Tak, później,
jakieś
No, no.
tak.
spotkanie na przykład, gdzie na przykład Bogdan tam zaprasza jakichś twórców, nie?
Bo myśmy w Ustrzykach mieli basen.
A to na przykład ikony malują, facet robił ikony malował, nie?
No.
I cały ten nasz baraczek był zastawiony ikonami, robiliśmy wieczorne takie spotkanie, przejście pomiędzy podziwianie, czy tam taki jakiś e, rzeźbiarz był taki z Korzeni, coś takiego robił, nie?
Rzeźbiarz był, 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 był.
Też było takie, takie spotkanie. No to były tego typu takie wydarzenia, które się tam, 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 to, tak, tam robiło, nie?
Jak on się nazywał tutaj? Głowy koni rzeźbił.
Jeden, jeden Pękalski, jeden y, Jędrek Połonina
Bo to nie, o, to Pękalska ma w domu. O, Jędrek
Tak, tak.
Myślewski.
Połonina też, to ciągle jest.
Oczywiście, nie? Także, także, no troszkę tych
Jest o czym mówić, jest co wspominać.
jest o czym mówić, bo, bo, bo to i tak mówię, to był taki specyficzny klimat, który się tam udało utworzyć, nie? Tak samo jak y, wtedy y, Wołosatki, co miały taki okres bardzo dobry, nie?
Tak.
Koniec lat osiemdziesiątych, ta muzyka na bardzo wysokim poziomie przecież to było, te,
Tak.
No.
te, te ich utwory. To mam taką płytę jeszcze jedną mam, naprawdę to y, tą winilową, tak, to na bardzo wysokim
Winylowo.
My mamy też.
poziomie wtedy było, tak obiektywnie stwierdzając, bo wiadomo, jak większość tych pioseneczek to jest taka, jaka jest, nie? Ale to było na bardzo wysokim, wysokim
Ale się śpiewają wszystkie.
Śpiewają.
poziomie, takie bardzo dobre kompozycje, świetne wykonania i to współtworzyło te, ten, ten klimat taki, nie? Tej, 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 tego okresu, nie? W Bieszczadach.
No po dziewięćdziesiątym roku się klimat zmienił, w ogóle się zmienił, nie?
To się wszystko zmieniło.
I, i, i wtedy się wyczerpały pewne, nie?
No i tam jeszcze trzeba... Takim punktem jeszcze kulminacyjnym to był Tarpan samochód lat
O.
Tak, tak.
osiemdziesiątych w Bieszczadach.
Ale czyj tarpan?
No,
Komendy chorągwi?
Komendy chorągwi.
Komendy Chorągwi, ale był na
A.
Ale tam był taki specyficzny kierowca w tym tarpanie.
wyposażeniu schroniska.
<laughs> On taki, ja nie wiem skąd kojarzę, że on był taki strasznie charakterystyczny.
No nie, no ale to nie, no to...
A ten tarpan stał chyba nawet w Czarnej w garażu chwilę, nie?
Bo przecież Tarpan, no to się wzięło tak. Skąd się wziął Tarpan w ogóle w Suchych Rzekach jako samochód?
No.
To jest historia.
No, to ty to znasz.
Jedzie yy, ten, jak mu było, Kwaśniewicz, Jan Kwaśniewicz do Suchych Rzek stopem, nie?
Jan Kwaśniewicz, Janek Kwaśniewicz.
Tam koleją, nie? Stopem do Suchych Rzek, jako już tam potencjalny yy,
Kierowca.
Rezydent, rezydent.
kiero... No, no, tak, tak, tak. No i, i jedzie przydrożną, przy, przy, przydrożnym samochodem, który się zatrzyma, właśnie Tarpan, nie?
A.
Jakiś tam etap, dyskutuje z kierowcą, nie? I ten kierowca mówi mu, że ten samochód jakaś firma w Radomiu będzie się pozbywać, nie? I Kwaśniewicz wpada na pomysł, że, żeby go komenda chorągwi mogła kupić.
Żeby go kupić.
Nie? Wraca, opowiada to nam, my tam gdzieś w komendzie chorągwi faktycznie jadą do, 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 do Radomia, faktycznie nie wiem, czy kupują, czy w darowiźnie dostają, już teraz nie jestem w stanie tego y, spamiętać.
Radomia.
No i Kwaśniewicz yy, yy, no, dostaje ten samochód do, do Suchych Rzek, to jest pierwszy Tarpan. Nie? Taki żółty, kto pamięta, w osiemdziesiątym czwartym roku żółty taki Tarpan.
Ale Boguś też podobno miał samochód.
O, to był
Tak.
Boguś miał Maurycego.
No, no i potem, po, potem,
Maurycy. Mało pali, dużo rycy. <laughs>
To znaczy maluch?
potem ten, tak, potem ten samochód, jak, jak Kwaśniewicz przestał być tym kierownikiem yy, schroniska, no po nim właśnie zostaje, ma taki krótki epizod, ten słynny Laska taki, nie?
Maluch. <laughs> Ale koń w niego y, trzasnął w tego Maurycego. Tak, tak.
Który, który nie miał nic wspólnego z harcerstwem i nic wspólnego w ogóle z jakąś ideą.
Sta- Stanisław? Nie. Tak.
Nie powinien mieć.
Nie powinien tam mógł.
Tak, tak, tak. Ale <clears throat> z braku laku nie było nikogo i komenda chorągwi go wtedy mianowała gospodarzem ośrodka. I on, nie wiem czy z rok, no, nie wiem czy z rok tam nie był tym gospodarzem, wiem, że, że jego zasługą jest załatwienie, w, e, samochód Tarpan był e, w Poznaniu produkowany, w zakładach,
No ten basen tam zawsze robił.
Tak.
notabene gdzie teraz Volkswagen ma swoją y, siedzibę, nie?
Młotkiem chyba.
I on, nie wiem jakim sumptem, jakimi powiązaniami, załatwia całkowicie nową, uzbrojoną karoserię do tego Tarpana.
Mhm.
To jest jego przyczynek, nie? W kolorze niebieskim wtedy.
Tak, przedłużając życie to, nie?
I tak, przedłużając życie temu Tarpanowi, zostaje ten Tarpan odremontowany, no i potem w tych latach osiemdziesiąt sześć czy siedem ten Tarpan tam funkcjonuje. Nie?
No, a pamiętacie panią Mantejową, Mantejów?
No, panią Mantejową, to była też
A, no tak, tak.
To
Bo to była,
historia. Babcia Mantejowa.
są mieszka- mieszkańcy Zatwarnicy wsi.
bo to, tak, bo to też było bardzo fajne, nie?
Właśnie, właśnie, właśnie chciałam do, do tego dojść, do ludzi.
Rzeczywiście, tak, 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 że, że rzeczywiście była taka próba wejścia, bo zaczęło się już w osiemdziesiątym trzecim od tego zielonego przedszkola i tak dalej, nie? A później właściwie z nami się tak bliżej związała pani Mantejowa, która mieszkała, no,
W Zatwarnicy.
Nie, najpierw
ale ona mieszkała, nie, ona
Nie.
Aha,
mieszkała w, tam
tam, te dwieście
ona mieszkała tam w Suchych
jej
metrów poniżej
Rzekach.
mąż był
obozu, nie? Tak.
Tak, tak.
tym, no, jak to się mówi, od koni, które pracowały w leśnictwie,
Wozakiem czy coś takiego, tak,
Od
w
tak, tak.
Mantejowa?
Tak.
Mantejowa, tak, tak.
A nie wiem, jak miała na imię.
Helena.
Helena.
Helena. I ona tak tam na początku tak przychodziła. Pamiętam, że w którymś momencie ona tak strasznie zniszczona twarz, taka jak, jak to mówię, że tak, w ogóle no, no strach podejść, nie?
Tak, bo ona bardzo dużo paliła.
I ona tak, to, tak.
No oni z mężem w tych latach osiemdziesiątych mieli takie mocne epizody alkoholowe.
No, no to...
Tak, tak, tak.
I proszę sobie wyobrazić, nagle ta osoba przychodzi do nas na obóz, do biblioteczki, bo podróżowała tam książki są do czytania, nie? Myśmy zawsze ogromne biblioteki wozili do, do czytania. I zaczyna te, po, pożyczać te książki.
Pożytek.
Potem się okazuje, że ona ma maturę zrobioną w Warszawie.
Tak, tak.
Nie?
Ona z
No i
Tylko,
Warszawy
rodzinę, i rodzinę w
tak.
pochodziła i
I jej
Warszawie.
rodzinę w Warszawie, tak.
życie tak się potoczyło, że tam, tam trafiła, nie? I, i, i tak troszkę zżyła się z nami.
I potem zaczęła pracować na
Tak,
Pracować w
obozach w lecie jako,
tak. Łącznie,
kuchni, no.
jako kucharka.
że, że, że gotowała nam i tak dalej, nie?
Aha.
I właściwie stała się jedną z takich osób współtworzących ten
Tak, tak, tak.
No, nasze dzieci do niej babcia Mantejowa mówią.
klimat tam, nie? Tak, tak,
To była babcia Mantejowa.
No, no. No i, i potem ten najbliższy kontakt z nią, no to Andrzej i ten, no bo to najbliżej.
tak.
No bo to y, mieszkając tam w Suchych Rzekach za sąsiadkę mieli, no nie?
Tak.
Tak, tak.
Tą, tą Mantejową. Potem jak jej mąż umarł, została sama, no nie?
No.
No to jeszcze chwilę mieszkała tam, a potem się przeprowadziła do Zatwarnicy, yy, nadleśnictwo jej tam
Tak, tak. Do Zatwarnicy.
Mhm.
udostępniło mieszkanie. I mieszkała we wsi, no bo tam już sama tam.
Tak.
No a proszę mi powiedzieć, czy, no bo w samych Suchych Rzekach to tam nie było mieszkańców ani sąsiadów, ale generalnie jak byliście na tych obozach w Bieszczadach, jaki był stosunek tubylców, to znaczy stosunek ludzi mieszkających tam do harcerzy, do, do was, do, do obozów?
To znaczy mieszkańcy Bieszczad yy, yy, w związku z dużą operacją Bieszczady czterdzieści w końcu lat siedemdziesiątych, początek osiemdziesiątych nie mieli najlepszych stosunków.
Tak. No właśnie, a dlaczego?
Bo, no bo, bo to przyjeżdżała młodzież starsza, niby mieli y, odbudowywać, jak to się mówi coś.
Pracować. Tak.
No ale to wiadomo, jak to wszystko było organizowane, no nie?
To była idea, tak.
Więc, więc myślę, że jak taka młodzież gdzieś tam nagle się pojawiła, tam zawsze kłopot był, y, katowicka chorągiew miała taką dużą bazę, no nie?
Tak, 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 tam bliżej to było, tak, tak.
Nie wiem, w Dwerniku, w Dwerniczku gdzieś tam, no nie?
Tak,
Mhm.
No to się...
To była taka historia, że oni zbudowali most i nie wiem czy celowo, ale chyba tak, zbudowali go na tyle wąsko, żeby chłopi nie mogli przejechać wozem na drugą stronę.
No.
tak.
Przynajmniej chłopi tak to od, od,
Więc tego chłopi w Bieszczadach to była jedna z
Nie,
od,
legendarnych
nie, tak, nie
od, odebrali.
historii, przez których harcerzy nie lubiano,
podarowali, tak. Aha.
Tak.
no bo zbudowali sobie za ogromne pieniądze, jakaś kopalnia im to zbudowała, to przecież potężny most, on tam dalej jest.
Który funkcjonuje do dnia dzisiejszego.
Tak, i on tylko był dla harcerzy, chłopi nie mogli z tego w ogóle korzystać, więc...
Tak.
Mhm.
Później to rzeki.
Ale to była taka idea nawet tego mostu jako pieszego i chyba y, projekt był taki robiony,
Tak.
No właśnie, może...
bo oni będąc po drugiej stronie Sanu, samochodem jeżdżąc po, po, po żywność, też musieli w bród, w bród przekraczać
O, przód przekraczać.
Ale, ale to, to jest symbol jakby, nie?
y, ten. No,
Tak, ale, ale właśnie
Tak, tak
tak.
być może, że idea była, że będzie to most pieszy, czy kładka, jak
to było odebrane.
Tak, tak, tak.
się dzisiaj mówi, ale ludzie to odebrali, że to tak jest, że to
Ale nikt tego nie uzgadniał z nimi, tak.
Zwłaszcza, że inwestycji znowu nie
jest na złość zrobione.
Oni odebrali, że to
było tak dużo,
Tak.
na złość, nie?
nie? Znaczy jak myśmy przyszli, to e, wiadomo, że ponieważ tam w Suchych Rzekach już tej, tej, tej bazy operacji jako takiej nie było, nie? W związku z tym też tych takich wielkich emocji już nie, nie było.
Tak.
Te kontakty były stosunkowo też przychylne, ale
Nie było. Takie w sumie przychylne chyba.
No ale...
też nieintensywne, nie?
No.
Nie, niezbyt intensywne.
Tak.
No później, no wiadomo,
Ale mówicie, że, że prowadzicie przedszkole, czy...
tam było, tak, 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 no.
Mantejowa, tak, to była faktycznie. Nadleśniczy tam był przecież też, jak on się nazywał?
Ja pamiętam te zielone przedszkola na samym początku. Później, szczerze mówiąc, już nie pamiętam, na ile coś tam były takie próby podejmowane, nie?
No może były tak.
E, ale rzeczywiście to też jest to, że tak do tej wsi to ile? pięć kilometrów?
Pięć
Czy pięć kilometrów to
Tak.
kilometrów, pięć kilometrów.
jednak kawał drogi jest, nie?
No.
Mhm.
E, i, i w związku z tym te kontakty siłą rzeczy nie były takie, takie intensywne, nie? Także ja szczerze mówiąc nie mam jakichś, jakichś obrazu.
Później jak Andrzej, jak Andrzej był, to on tam się zaangażował w, w szkołę, bo tam szkoła też była zlikwidowana.
Tak, tak, tak.
Oni założyli chyba nawet jakieś stowarzyszenie, żeby uratować tą szkołę, więc ale to
Mhm.
No ale to były dziewięćdziesiąte lata, dziewięćdziesiąte lata.
było na zasadzie, to już były lata dziewięćdziesiąte.
Tak, tak, to już była inna Polska.
To już było, to już było inne realia.
Natomiast z tych lat osiemdziesiątych ja też nie mam ten.
Żeby jakoś tak szczególnie intensywne jakieś wspomnienia.
Ani nie było specjalnie tych, ani nie było problemów.
Ale nie było wrogości, nie było.
Nie, to, to zdarzyło się raz, pamiętam, taki jakiś pijany drwal szalał po tym budynku, to e, policjant ten, ten słupek się nazywał, nie musiał
No, tak.
Słupek, Jasiu Słupek.
odbezpieczyć broń, żeby go tam uspokoić, ale to, to były takie, no wszędzie się to mogło
Tak.
No bo tam yy, pół kilometra od tego schroniska był taki okres w tych początku lat osiemdziesiątych był wypalany węgiel drzewny.
zdarzyć, nie? Tak, tak. Tak,
Mhm.
Były,
marki no,
I obok,
były te,
tak.
no, no, i
Węglarze.
były.
obok mieszkali jacyś tam pracownicy, którzy jak tam coś tam za, y, popili więcej, no to tam
Węglarze.
Tak.
pewnie odwiedzali, no nie?
Swoją, swoją drogą, myśmy to właśnie tak, tak,
Młode dziewczyny w wieku szesnastu siedemnastu lat były atrakcyjne. No nie?
myśmy to głupio tak nazywali, że to jest obóz i, i właśnie krematorium trochę
Ryto, ryto.
No.
tam dymiło z tyłu, nie? A, a nomen omen, później przecież w Bieszczadach był ten film Cynga kręcony, nie?
Tak.
I gdzie, gdzie obóz był postawiony.
Tak, tak.
To jak zobaczyłem to, to w filmie, nie? Te wiesz, charakterystyczne takie widoczki z Suchych Rzek, a kurde, no to też byłem w tym obozie, nie? <laughs>
No ja tam by, byłem wtedy zimą, jak już było po zdjęciach, ale jeszcze zabudowania stały.
Tak, tak, tak. Po zdjęciach. Tak, tak.
Zabudowania stały były pobudowane na tej łące, na, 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 na tym terenie, gdzie normalnie obóz w lecie funkcjonował, to zimową porą.
Taki epizod, nie?
To już za czasów a, tego Andrzeja Kornasa.
Tak, tak, ale ja myślę, że właśnie to, co było fajne takie, no mnie się wydaje, może, może też mam spatrzone te spojrzenie, ale że właśnie dzięki właśnie takiej specyfice działania kręgu, ściągania różnych ludzi, nie? No to to było takie ważne miejsce, te, te ciekawe, do którego się przyjeżdż-, ludzie przyjeżdżali, bo, bo chcieli co w Suchych Rzekach, co w tym
Ciekawe.
Po, pobyć, co wymyślą, tak.
roku znowu wymyślili, co i tak dalej. I, i, i to, to, to tak, tak trochę tętniło, nie? Bo do, do nas nie było wcale blisko, nie? Bo to jednak, bo to jest niby w sercu Bieszczad, ale właśnie dlatego to, to nie na pętli było, no nie?
No tak, bo to... No. Tak, to z drugiej strony.
I, i tak, i to jednak kawał drogi trzeba było się wybrać, nie? Ale tam zawsze coś się ciekawego działo, no te gazetki, to wszystko, nie?
Tak, tak.
I, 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 i przez to to takie, no, znaczy, oczywiście też był trochę takie rozczarowanie czy żal, to pamiętam w momencie, bo tak, za tym parkiem wszyscy byli, nie? No bo wiadomo, ta idea ta
Tak, to park, tak.
Tak,
przyrodnicza, park, park,
No.
tak.
park, a jak park przyszedł, to nagle okazało się, że w zasadzie to jesteśmy, to, to, to,
Przeszkadza, przeszkadza, przeszkadza.
Przeszkadzamy.
to, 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 to obóz tam przeszkadza, no.
Tu my cały czas mówimy ekologia.
I to obiektywnie było zrozumiałe, nie? No ale, ale subiektywnie wtedy ciężkie do przyjęcia było to, nie?
Tak, ale, ale, ale tak, ale no, czy...
Że nagle okazało się, tego nie wolno, tamtego nie wolno, w zasadzie to powinniśmy się stąd zabierać, nie?
No myślę, że całe lata dziewięćdziesiąte to była taka, takie
Tak, tak. Już, nie?
Przepychanki.
przepychanki, no nie? Bo była próba yy, w ogóle rozbudowy tego miejsca, nie?
Był projekt, był, był.
No, natomiast no, póki nie było decyzji wcześniej jeszcze O Z P L-u, czyli tego Okręgowego Zarządu Lasów Państwowych, a potem parku, że to mo-, nie, że to, no bo żeby cokolwiek robić, jakieś inwestycje, trzeba mieć grunt.
Ty. Tak. Trzeba z...
Jak się nie ma gruntu decyzją w hipotece zapisanej na Związek Harcerstwa Polskiego, no to nikt nie da żadnych pieniędzy, no nie, na nic.
A, no tak, to nie ma znaczenia. Tak, no bo to nie...
Ale ja kiedyś przeglądałem na stronach internetowych, nie?
nie.
Takie jak istnieje o tym schronisko i tam ludzie komentarze wypisywali, to rzeczywiście mieli takie bardzo pozytywne skojarzenie, bo to faktycznie było środowisko w środku gór, nie?
Tak.
Tak.
E, z jakimś klimatem, że to bardzo ładnie zrobione w środku, ta sala z tym kominkiem, nie? Wszędzie tam te nasze harcerskie rzeczy pozostawały.
Macie zdjęcia?
To, y, są, są, to jest dużo zdjęć stamtąd, naprawdę bardzo
Są zdjęcia, tak?
Ja to miałem
Znaczy tu jest tylko
ładne, nie?
oglądać.
fragment kominka, bo ja wam to specjalnie przy...
Tak, tak, ale z tej, z tych sal, z tej sali przecież parę razy urządzaliśmy tą salę, ten, ten nasz...
Tu, ale to, bo to, to był chyba później tam odkryłam, to jest osiemdziesiąty ósmy.
A, a co to jest? Co jest, przepraszam?
To jest taki album, który kiedyś podarowaliście Bogusiowi, i, ale
Aha. A, jest.
To, jest, to ty przywiozłeś?
fragment przywiozłam specjalnie, żebyście zobaczyli.
Niesamowite.
<laughs> Miałam go do Perkoza zawieźć, wiesz, i od tego czasu leży mi na
Ja mam takie
A,
półce.
z osiemdziesiątego trzeciego albo
proszę, Grzesiu Gajewski.
No, Kasia i Andrzej.
czwartego roku jedno zdjęcie takie właśnie.
Tak.
Adam.
Ja idę, Boguś Schutterly, jak się nazywa ta psycholog?
Ola Lorenz.
Ola Lorenz,
Ola Lorenz i jeszcze
Jarek
o, Jarek
ktoś.
Balon.
Balon, tak.
Jarek Balon, to też jest z Jolą.
Jola. To jest pierwsze, pierwsze zimowisko
O, tu jest yy, Zampartucha.
Aha, no i jak widzę Jarka, to go pamiętam z osiemdziesiątego trzeciego roku.
osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt pięć.
Nie, osiemdziesiąt siedem.
Siódmy.
osiemdziesiąt...
To miesięczne
Siódmy, a później tam jest
osiemdziesiąt siedem?
wycie, co nas znowu podkusiło.
jakiś wpis osiemdziesiąt osiem, więc być może, że to, wiesz, się...
A może, może.
<laughs> Jest tam jakiś wpis, jest.
osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt
O.
O, tu jest Sławek i Boguś.
siedem.
Tak.
O, Sławek, nie wiem, co nadajesz tutaj
Mhm.
Pewnie się jakiegoś
temu yy,
No sznur dostaje.
okulara
Jurkowi.
Nie wiem.
Zostałem komendantem kręgu wtedy.
Funkcyjny. Aha, aha. No i tu jest osiemdziesiąty ósmy data.
Tak.
Który?
Osiem, tu jest osiemdziesiąty ósmy, a wcześniej był tam wpis
To, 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 to
A,
osiemdziesiąty
poznać,
ale jeszcze ja
siódmy.
poznać jak ja
pamiętam,
Właśnie chciałam powiedzieć, że to
wyglądałem wtedy, nie? Tak, tak, tak. Nie, no ale to...
ja pamiętam jeszcze historię zakładania elektryczności w Suchych Rzekach.
To było zdjęcie rozwodowe, nie wiem co to jest.
No.
Zawsze mówię,
Ale o, o,
Jak, jak
Były lampy.
że
tak, w środku, to jest w sali kominkowej właśnie, tak.
oglądnął
to jest sala kominkowa fragment.
I o to ładnie było takim drewnem wyłożone, taki klimacik naprawdę bardzo estetyczne tam było. To, to miejsce, co w Bieszczadach nie było czymś takim oczywistym, nie?
Nie było, no.
To, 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 tak.
Tu jest Jacek. To nie wiem, czy to, to jest fragment placu z, z, czy to nie jest...
kurs drużynowych i kurs przybocznych.
Co?
E, przepraszam, przepraszam.
Po, zobacz, Sławku, bo nie wiem, czy to nie jest czasami Wola
Różnica.
To jest Wola Michowa, to, to jest Wola Michowa, tak, tak.
Michowa. No właśnie.
To jest Wola Michowa. Bo to bajka, nie? Tam, to, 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 bo to Wola Michowa była, tak.
Bajka, tak, tak.
Mhm.
Czyli to bardziej są ludzie tutaj, tak?
Ter-, Elżbieta Teresa.
Tak, tak.
twarze, nie?
Twarze różne.
A, i znowu, o, i właśnie jest te, też Suchy Rzek, tak.
O, tu jest fragment kominka z Suchych.
E, sala, tak, nie, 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 ale to, ale mamy, mamy, mamy takie.
Tu jest ta sala.